Witam bardzo serdecznie, z tej strony wasz ukochany, niepowtarzalny... Konrad, kiedy byłeś ostatnio na Woodcampie?
Nigdy w życiu.
Zmęczeni życiem proszeni są na świetlicę na planszóweczki. Szeroki wybór gier.
No to co, gdzie jesteśmy? Na Woodcampie. Igor już tam sobie śmiga. Tańczy do muzyczki. Poza tym co? Jak...
Jazda na deskorolce.
Dzisiaj po prostu pośmigamy, jutro rozdamy trochę rzeczy. W tym filmiku chcieliśmy wam pokazać, jak wygląda dzień na obozie deskorolkowym.
To ja idę na rampę, na mini rampę.
Kiedy tu jesteś?
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie, ale kiedy się turnus zaczął?
To jest czternastego, a jest siedemnasty.
czternastego. I coś się stało już fajnego tutaj?
No poleciały grube triki.
Jakie?
No mój ziomek walnął truje z dubla.
Kto zrobił?
Bartek.
No bardzo ładnie. A ty co wsadziłeś najlepszego?
No. Ja... No to... Z, ale to może być na przykład na safety railu?
Gdziekolwiek chcesz, możesz powiedzieć.
No to truje na safety.
Ładnie. Czy tam wszyscy schody?
No ładnie. Ta.
Nieźle. Lubię.
Young Franco tutaj będzie.
I zrobię trójkę, będę miał z głowy i później będę mógł się połamać.
I później idziemy zwiedzać dalej.
Dobrze.
Bo to była duża plaza. Prawda?
Tak.
Prawda?
Dawaj! To wszystko gra? Dawaj, żółwie. <laughs> Ładnie leciałaś. O Jezus! Wszystko gra?
To.
Czujesz się bardziej, że jesteś z forum deskorolkowego, czy z Mality?
Życie, życie.
Uciekł!
Siemano, z tej strony Forum Deskorolkowy Oddział Pływacki. Jesteśmy dzisiaj nad morzem. Dziękuję, dobranoc. <laughs> Chciałem powiedzieć tylko oddział pływacki.
Chcemy wam powiedzieć, że specjalnie dla nas na Woodcampie zrobili nuggetsy na obiad z frytkami i chłop...
Tak.
Ej, właśnie to są te nuggetsy słynne?
Nie.
Nie, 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 słynne nuggetsy to są tam w barze. Ty spokojnie jeszcze doświadczysz.
W ogóle mogłeś zrobić zdjęcie chociaż temu, tego obiadu i powiedzieć, że dla grubego zrobili taki obiad, <laughs> ale gruby się nie najadł jedną porcją, nawet nie dwoma, trzy porcje zjadłem, nie?
Trzeba. Ale wiecie co wam powiem? To jest obiad na Woodcampie, na który zawsze czeka się najbardziej, nie? I to na nuggetsiki.
Taki, taki G.
Siema, siema, pozdrowienia z podziemia.
Ty, bo ja słyszałem, że ty dla Mality jeździsz.
Nie, nie, to, to pomówienia są. Nie no, jeżdżę, polecam.
Dobra, nie gadaj o nim, idziemy na deskę.
Dobrze, chodźmy na deskę. Chodźcie naklejki, chodźcie naklejki wam dam.
Daj.
Jakie byś chciał naklejki?
Daj, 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 daj.
Ty dostaniesz forum deskorolkowe naklejkę.
Proszę bardzo, weź sobie.
Chciałbyś naklejkę? Chodź.
Zrobię coś, co umiem, czyli prezent flipa. Żeby...
I później switch frontside big spina. Znaczy albo na swoim, jak chcesz.
O, no albo na, jak, jak wolicie, bo ja umiem na dwie strony.
No to tego, co potrafisz ładniej.
Jedne i drugie potrafię.
To ewidentnie nie był switch flip.
Ja nie wiem, co to było.
Ja też, Mateusz, nie wiem.
Idealnie!
A teraz pokażę wam niespodziankę, bo dotychczas, jak padało, można było jeździć tylko na mini rampie tam na ośrodku. A teraz koło nowej plazy powstała taka fajna hala. I tutaj można znieść wszystkie jakby mobilne przeszkody, typu murki i tak dalej. Na razie tu jest pusto, bo wiadomo, jest ładna pogoda, ale zobaczcie, ile tu jest przestrzeni do zagospodarowania. Ile możliwości to daje.
Na Woodcampie mamy też e, zadaszoną mini rampę, gdzie podczas słabych warunków skejciki mogą sobie przyjść. Oprócz tamtej hali mini rampa jest wręcz idealna, bym powiedział. Najlepsza, jaka może być. Kąty super, podwyższenia, pyk, można pozasuwać. Jest naprawdę dobrze. Dobra, będzie przejazd z komentarzem od teraz. Okej, jedzie Mateusz. Macha, do widzów. Jest zjazd. Pyk, Smithik. Mamy to, pyk. pięćdziesiąt pięćdziesiąt ze swoim zejściem, więc nie wiem, czy mu można to zaliczyć. Rock to fakie i pyk, fakie pięćdziesiąt. Pyk, nollie. Pyk, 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 pyk. Wow, frontside backside pięćdziesiąt, frontside pięćdziesiąt, feeble fakie, coś szalonego. I dawaj, kończysz teraz czymś mocnym. dziesięć sekund zostało. Dawaj! Mamy też tutaj bowlika, ale każdy mówi, że jest straszny i ciężki i nikt nim nie jeździ, widać po jego stanie syfu, ale ogólnie jest bardzo ładny. Przez to, że jest tak ładnie pomalowany, to mi się bardzo podoba. Poza tym jest jakaś świetlica bodajże z grami, więc jest dużo tutaj fajnych rzeczy poza... Mamy ziomka, który się jara muzyką. No i co my tu mamy? Mamy też trampolinę.
Dzieciaki sobie skaczą. Na zajawie można się pobawić. Są blaty, można sobie poskakać na blatach. Mamy plazę do fingerów. Mamy też leżaczki. Można sobie ładnie przychillować. O! Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw.
Siemano, tutaj Rudy K B T, jesteśmy na Woodcampie. E, dwa tysiące dziewiętnasty, turnus drugi i jest super zajawa generalnie i trzeba zrobić jakieś triczki. Yo, yo, yo.
Co robisz najpierw?
Najpierw e, kruksa na pikniku.
Dobra, to dawaj.
No i mamy to G.
No to jest najlepszy patent, żeby siedzieć na desce.
To jest moje ulubione siedlisko.
Jak dobrze wykombinujesz, to bez trzymanki. To już się zaczęło?
A co oni będą skakać double?
Ja nie wiem, Mateusz nic nie mówi. Ale może doskakać, tutaj mamy z metr pięćdziesiąt.
Jest wysoko.
No.
Nie no, nie wiem.
metr pięćdziesiąt to nie.
Dobra, mam specjalne pozdrowienia.
Za to, że wygrałeś w końcu te zawody.
Właśnie, wygrałem zawody, w sumie zajawa i mam specjalne pozdrowienia dla osoby, której tutaj nie ma, ale ch-, bardzo bym chciał, żeby była. I jest to Maciek Chmielewski.
Pozdro dla Maćka.
Pozdro, pozdro dla Maćka.
Znam go, znam go!
<laughs> Yo, dzięki wielkie.
Mam nadzieję, że filmik z Woodcampu wam się podobał. Już właściwie kończymy. Mam nadzieję, że pokazaliśmy wam cały ośrodek. Pokazaliśmy wam, czy warto tutaj przyjechać, czy nie. W sumie powiem wam, że super sprawa, bo jest strasznie dużo skate'ów w jednym miejscu i można się fajnie pobawić.
Ja teraz sobie trochę pochillowałem, idę do Matiego dalej pośmigać, później nagrywamy drugą część forum Nagradza, na który was bardzo serdecznie zapraszam, bo najpierw zobaczycie ten materiał, później będą forum Nagradza różne, więc co? Widzimy się na forum Nagradza, na... Dzięki za oglądanko, pyk pyk.